This is England, the kingdom, the world is ours.
Mistrzostwa Świata zbliżają się do końca, ale zanim poznamy triumfatora, przed nami półfinały. Jeden z nich już niebawem na naszej antenie, więc nie wyłączajcie Państwo odbiorników. Będzie się działo. Zapraszamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie za chwilę odbędzie się, miejmy nadzieję, interesujący mecz. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. To już ostatnia prosta przed finałem tego mundialu. Dziś poznamy jedną z drużyn, które w nim zagrają. Reprezentacja Polski zmierzy się z Anglikami.
Półfinał czas zacząć, a potem skończyć i awansować do ostatecznej walki o puchar. Ale tylko jedna z tych drużyn zagra w finale. Trzeba położyć wszystko na szali. Tu będą grali na 120% swoich możliwości. Kto będzie twardszy, silniejszy, sprytniejszy? Zobaczmy.
Oto skład reprezentacji Polski. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Szykuje nam się wyborne widowisko. Biało-czerwoni zaczynają mecz. Podanie do Kamila Jóźwiaka. Teraz centra do Lewandowskiego. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Podaje do Fodena. Nie daje się przesunąć. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
I mamy teraz celne podanie. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Zieliński przyjmuje piłkę. Dobra teraz obrona bramkarza. Czy zdoła trafić?
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie efektowny, ale
Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. A i blisko było z tego rzutu wolnego.
z perspektywy stanowiska komentatorskiego wydawało się, że będzie gol. Szkoda.
Traci piłkę po tym wejściu. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Broni, ale piłka wciąż w grze. I po akcji, jak się okazuje. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Z piłką Robert Lewandowski. Dobra decyzja. Indywidualna akcja. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy. Kyle Walker. Przyjmuje Foden. Sterling przed szansą. Świetnie to blokuje. Piłka zagrana do Sterlinga. Gwizdek. Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji. Nie udał się powrót na pozycję. Trochę zabrakło porozumienia z przodu.
Przechwyt. Dobre zachowanie. Foden przy piłce. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Jude Bellingham. Henderson. Podanie do Sterlinga. Jordan Henderson. Podaje do Fodena. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Jóźwiak. Lewandowski ma teraz piłkę. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Out po tej udanej interwencji. Piłka poza boiskiem. Out. Piłka zagrana do Sterlinga. Uwaga, będą prowadzić! 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców. Wznowienie gry. Polacy w gorszej sytuacji, choć czasu mają sporo, by wyrównać. Co wymyśli Kamil Jóźwiak? Szansa Lewandowskiego! I zatrzymał to ładnie. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Z piłką teraz Krychowiak. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Miała być kontra, a tymczasem jest strata. Co wymyśli Kamil Jóźwiak? Szansa! Będzie remis! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
I mamy remis. 1-1. Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce. Rzuca teraz piłkę do środka. I strata piłki.
Ben Chilwell. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Podaje do Fodena. Szansa. Harry Kane. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Podanie do Jordana Hendersona. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Za nami koniec pierwszej połowy meczu na stadionie Lusail. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Błąd i strata. Płacheta przy piłce. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Raheem Sterling. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Przemieszcza się bliżej środka. I uderzenie zablokowane. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Henderson. Ben Chilwell. Rice przy piłce. Jude Bellingham. Będzie groźnie. Co teraz zrobią Anglicy? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Piłka trafia do Przemysława Płachety. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór. Harry Kane. Harry Kane, ale zabrakło mu precyzji. Traci piłkę.
Kane zagrywa na dobieg. Poszedł do piłki, urwał się obronie. Zablokował ten strzał, ale wciąż musi być czujny. Podanie do Jordana Hendersona. Piłka do Hendersona. Dobra interwencja, przytomne. Uwaga, teraz! Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Ależ się ten mecz ogląda. Zresztą widzieliśmy przed chwilą liczby. Obie drużyny robią wszystko, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i oglądamy mnóstwo sytuacji podbramkowych.
Przyjęcie pod presją. Co zrobi? Piłka w siatce! Prowadzą! Teraz zespół przeciwny musi odpowiedzieć. Choć do końca tego półfinału zostało jeszcze dużo czasu.
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Aktualny wynik to 2-1. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Anglicy dokonają teraz zmiany. Ależ doskonała sytuacja! Będzie bramka! Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik. Niebywałe!
To niesamowite, że piłka nie wpadła do siatki.
Declan Rice. Maguire. Był faul i sędzia podyktował rzut wolny dla Anglii. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja.
Rice traci piłkę po tym doskoku. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Proszę Państwa, piłka znowu w siatce! Polacy z kolejnym trafieniem.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Mamy więc 3-1.
Leaving the match, number 14, Jordan Henderson, to be replaced by number 19, Reece James.
Anglia oddała piłkę rywalom. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. No i po ataku zagrożenie minęło. Grosicki. Świetne, filtrujące podanie. Była okazja, ale nie ma bramki. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Mason Mount. Raheem Sterling. Podanie do Sterlinga. O, i to był książkowy odbiór piłki. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Miękkie dogranie, będzie groźnie. Świetnie teraz to zablokował. Z piłką teraz Krychowiak. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Piłka na aucie, wznowią Anglicy. Podaje do Fodena. Teraz Declan Rice. Szansa, Harry Kane. Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka. A zatem jest teraz 3-2. Dobrze odebrana piłka.
Rywale zaczną z autu. Będziemy mieli zmianę w zespole biało-czerwonych. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Raheem Sterling! Proszę Państwa, mamy to! Końcowy gwizdek! Już nic nie odbierze Polakom awansu do finału.
Ten mecz zdecydowanie należał do formacji ofensywnych obu drużyn, z których jedna była w stanie dostarczyć o jedną bramkę więcej. Bramkę na wagę wygranego półfinału. Należą im się wielkie brawa, bo to kolejny dowód na to, że w futbolu o zwycięstwie często decydują detale.
Robert Lewandowski przyzwyczaił nas do zdecydowanie lepszych występów. Nie uważasz, Jacku?
Tomku, trzeba powiedzieć, że miał trochę pecha, bo za